Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego niektóre osoby zdają się być otoczone dobrobytem, podczas gdy inne nieustannie tkwią w nieszczęściu? Dlaczego pewne ludzie przyciągają pokój, zdrowie i obfitość, podczas gdy inni każdego dnia walczą z cieniami ubóstwa, strat i nieszczęścia? Odpowiedź może leżeć w czymś pozornie prostym, w tym, co dopuszczamy do naszego życia. Nie mówimy tu tylko o przedmiotach czy pieniądzach, mówimy o gestach, prezentach, uprzejmościach, słowach, wpływach. Wszystko to ma wagę, wszystko niesie energię. I bardzo często, nie zdając sobie nawet z tego sprawy, przyjmujemy rzeczy, które zamiast nas błogosławić, oddalają nas od łaski, ochrony i boskiego błogosławieństwa. Ojciec Pio z Pietrelcina, jeden z najbardziej czczonych świętych Kościoła katolickiego, zostawił głębokie nauczanie na ten temat. Znany ze swej duchowej mądrości, nadprzyrodzonych darów i zdolności do widzenia tego, co niewidzialne, Ojciec Pio ostrzegał przed pięcioma konkretnymi rzeczami, których nigdy nie powinniśmy od nikogo przyjmować, ponieważ mogą one wiązać się z katastrofalnymi skutkami, ubóstwem materialnym i emocjonalnym, trwałą nieszczęśliwością, niezrozumiałym cierpieniem, a nawet milczącym oddzieleniem nas od Boga. Jeśli pragniesz prowadzić pełne, chronione, pomyślne i szczęśliwe życie, kluczowe jest zrozumienie, czym są te pięć pułapek duchowych oraz nauka ich rozpoznawania, zanim wejdą ci drogę. Zatrute lub podsunięte z ukrytymi intencjami prezenty wydaje się nieszkodliwe otrzymanie prezentu. Cenny przedmiot, stara biżuteria, spadek, ale nie każdy prezent dany jest z prawdziwej miłości. Niektóre niosą zazdrość, przekleństwa, negatywną energię lub ukryte intencje. Ojciec Pio ostrzegał, że pewne prezenty mogą zawierać ciężar duchowy. Sam był świadkiem przypadków, w których osoby, które bez pytania przyjęły przedmioty, zaczynały doświadczać niezrozumiałych pechów, nagłych chorób, rodzinnych sprzeczek, bankructwa finansowego, głębokiej depresji. Prawdziwy przykład. Istnieją relacje o kobiecie, która otrzymała złotą bransoletkę od dalekiej ciotki, która niedawno zmarła. Na początku była zachwycona tym gestem. Kilka dni później jednak zaczęły ją męczyć bezsenność, ataki lęku i problemy w pracy. Gdy zaniosła przedmiot do doświadczonego kapłana, zauważył on coś dziwnego i poradził jej pozbyć się prezentu. Po wykonaniu tej rady wszystko zaczęło się poprawiać. Ojciec Pio uczył, że przed przyjęciem czegokolwiek od kogoś należy zawsze prosić o rozeznanie, zwłaszcza gdy czujemy wewnętrzny niepokój lub gdy prezent wydaje się pochodzić znikąd, bez jasnego powodu. Nie liczy się wartość materialna, liczy się energia i intencja, która za tym stoi.
Łatwe pieniądze lub zdobyte nielegalną drogą łatwe pieniądze mogą wyglądać jak szybkie rozwiązanie naszych problemów. Wygrana w totolotka, otrzymanie dużej sumy pieniędzy bez wysiłku, nieoczekiwanie odziedziczone dobro. Wielu ludzi postrzega to jako błogosławieństwo. Jednak Ojciec Pio ostrzegał, że tego rodzaju dochód może wiązać się z poważnymi konsekwencjami. Dlaczego? Ponieważ pieniądze, które trafiają do naszego życia bez wysiłku, uczciwości czy zasług, często niosą ze sobą rodzaj niewidzialnego przekleństwa. Mogą one zepsuć wartości, wywołać uzależnienia, przyciągnąć chciwe osoby i stworzyć zależność od czegoś ulotnego. Co więcej, pieniądze zdobyte nielegalnie, czy to przez hazard, działalność przestępczą czy podejrzane umowy, zanieczyszczają duszę. Ojciec Pio mówił, że prawdziwa obfitość istnieje tylko wtedy, gdy pieniądze są zarobione pracą, wiarą i uczciwością. Opowiadał historię ludzi, którzy przyjęli wątpliwe sumy pieniędzy i kilka lat później stracili wszystko. Firmy bankrutowały, związki się kończyły, a nawet zdrowie fizyczne i psychiczne było zagrożone. Pieniądze przyniosły krótkotrwałą luksusowość, ale także wieczną miserię. Dlatego Ojciec Pio nas uczy. Nigdy nie akceptuj łatwych lub wątpliwych pieniędzy. Prawdziwa obfitość pochodzi od Boga i On daje ją sprawiedliwym, pracującym i uczciwym. Jeśli coś wydaje się zbyt dobre, by było prawdziwe, prawdopodobnie tak właśnie jest. Niszczycielskie rady lub uwagi podszyte pod dobre doradztwo słowa mają moc. Jedno zdanie może zmienić bieg życia. I nie wszystkie słowa, które słyszymy, są dobre. Ojciec Pio ostrzegał, że wielu ludzi udaje, że chce nam pomóc, podszywając się pod troskę lub opiekę, ale w rzeczywistości chcą zniszczyć, podważyć samoocenę, wprowadzić zamęt i oderwać cię od twojego celu. Nie przyjmuj krytyki, która sprawia, że czujesz się mniejszy, mówił Ojciec Pio. Nie słuchaj rad, które zabierają ci wiarę. Te zatrute słowa mogą pochodzić od przyjaciół, członków rodziny, współpracowników lub nawet osób, które mówią, że chcą dla ciebie dobra. Często brzmią one tak: nie uda ci się, to niemożliwe, nie jesteś do tego stworzony, może lepiej zrezygnować. Ojciec Pio nalegał, musimy filtrować to, co słyszymy i przyjmować tylko to, co buduje, wzmacnia i podnosi nas na duchu. Słowa, które nas demobilizują, które sprawiają, że wątpimy w siebie, które oddalają nas od modlitwy i wiary, to nie są rady, to broń.
Przysługi z drugim dnem przysługi wydają się być uprzejmościami, ale nie, każda przysługa jest ofiarowana z prawdziwej hojności. Niektóre to naprawdę niewidzialne sznurki, które emocjonalnie więżą nas z osobą, która je oferuje. Ojciec Pio uczył, że należy podejrzewać nadmierne przysługi, zwłaszcza jeśli nie ma jasnego powodu, żeby je otrzymać. Niektórzy ludzie oferują pomoc nie z dobrotliwości, ale z własnych interesów. Tworzą dług emocjonalny, który z czasem może być żądany w subtelny sposób. Szantaż, presja, manipulacja. Często ten, który robi przysługę, oczekuje czegoś w zamian, choć nie mówi tego wprost. A gdy przysługa zostanie odrzucona lub człowiek nie spełnia oczekiwań, pojawia się uraza, gniew, a nawet zemsta. Ojciec Pio ostrzegał, prawdziwa przysługa jest darmowa, szczera i nie tworzy zobowiązań. Każdy inny rodzaj przysługi to w rzeczywistości pułapka. Powinniśmy być hojni, ale także mądrzy. Ochrona duchowa oznacza rozpoznanie, kiedy ktoś próbuje cię wykorzystać pod przykrywką przyjaźni. Relacje toksyczne i negatywne wpływy piątą i ostatnią rzeczą, przed którą ostrzegał ojciec Pio, by nigdy ich nie akceptować, były obecność osób negatywnych, zazdrosnych i źle usposobionych w naszym życiu. Jesteśmy otoczeni ludzkimi twarzami. Przyjaciele, rodzina, sąsiedzi, współpracownicy, ale nie wszyscy są korzystni. Są ludzie emitujący złą energię, narzekający na wszystko, komentujący bez powodu, życzący nam zła. Ojciec Pio mówił, że powinniśmy być wyjątkowo wybiórczy w wyborze bliskich. Kto jest blisko ciebie, decyduje o tym, gdzie wylądujesz, miał mawiać. Jeśli będziesz otoczony światłem, też się oświecisz. Jeśli będziesz otoczony ciemnością, zostaniesz pochłonięty. Relacje toksyczne mogą prowadzić do depresji, samotności, niepowodzeń, braku motywacji. Negatywna energia niektórych ludzi potrafi blokować błogosławieństwa, możliwości, a nawet uzdrawianie. Ojciec Pio uczył, że mimo trudności musimy mieć odwagę, by odseparować się od tych, którzy szkodzą naszej duszy. Nie powinniśmy akceptować współżycia z kimś, kto nas nie unosi. Przecież nikt nie dociera do nieba, będąc ciągniętym do piekła. Pięć rzeczy, przed którymi ostrzegał ojciec Pio. Zatrute prezenty, łatwe lub nielegalne pieniądze, niszczycielskie rady, przysługi z drugim dnem i negatywne wpływy. To nie są tylko rekomendacje. To duchowe przykazania. To lekcje, które chronią duszę, serce i przyszłość. Życie z duchowym rozeznaniem oznacza zrozumienie, że nie możemy przyjmować wszystkiego od każdego. Każda decyzja, jaką podejmujemy, każda rzecz, którą dopuszczamy do swojego życia, ma wpływ, ma wagę.
Ma konsekwencje. Ojciec Pio nauczył nas, że prawdziwa obfitość nie wynika jedynie z dóbr materialnych, ale z czystej duszy, silnego umysłu i chronionego serca. Aby tego dokonać, musimy być stanowczy, przejrzali i czujni. Więc zastanów się, ile razy przyjąłeś coś bez przemyślenia intencji, które się za tym kryły. Ile razy prezent przyniósł więcej bólu niż radości. Ile razy przysługa stała się obowiązkiem. Ile razy słowa podszyte pod rady sprawiły, że wątpiłeś w siebie. Nadszedł czas na zmianę. Nadszedł czas, by chronić swoje życie. Nadszedł czas, by ćwiczyć prawdziwe duchowe rozeznanie. A jeśli pragniesz rosnąć w tej podróży wiary, ochrony i mądrości, zapisz się teraz na kanał Ojciec Pio, Wiadomość na zawsze. Włącz dzwonek i codziennie otrzymujesz przesłaniające serce, podnoszące ducha i wzmacniające wiarę wiadomości. Zostaw w komentarzu słowo wiary, nadziei lub wdzięczności. Podziel się tym, czego się dziś nauczyłeś, z kimś, kto potrzebuje usłyszeć tę wiadomość. I pamiętaj, gdy żyjesz z duchową mądrością, otwierasz przestrzeń dla błogosławieństw. Do następnego przesłania niech Pan Cię błogosławi, a Najświętsza Maryja Panna przykryje Cię swym płaszczem ochrony.